Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę wpływa na zdrowie seksualne wraz z wiekiem? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się mitom i prawdom o tym, jak utrzymać zdrowe i żywe życie seksualne w starszym wieku. Ale zostań do końca, ponieważ mamy zaskakujące odkrycie, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki myślisz o zdrowiu i długowieczności. Te informacje mogą nie tylko odmienić Twoje życie seksualne, ale także ogólny stan zdrowia. Nie przegap sekretu, który zamierzamy ujawnić, a który obiecuje być przełomem dla nas wszystkich, którzy chcą starzeć się w zdrowiu i szczęściu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak będzie wyglądało życie po pięćdziesiąt T C E? Społeczeństwo często maluje obraz, który nie odzwierciedla pełnej rzeczywistości tego, co to znaczy się starzeć. Dziś zamierzamy odsłonić kilka prawd o męskim zdrowiu i seksualności w starszym wieku, pokazując, że postępujący wiek przynosi zmiany, owszem, ale niekoniecznie upadki. Wyobraź sobie proces starzenia się jako podróż drogą, która zmienia się z biegiem lat. Podążając tą drogą, nasze ciało przechodzi transformacje, które są zarówno naturalne, jak i normalne. Ale co tak naprawdę dzieje się ze zdrowiem seksualnym i fizycznym mężczyzn po pięćdziesięciu roku życia? Prawda jest taka, że tak jak drzewo, które z czasem wzmacnia się i zyskuje warstwy, tak i nasze ciało dostosowuje się i zmienia. Na przykład zmiany w zdrowiu seksualnym są tak naturalne, jak liście, które zmieniają kolor jesienią. Dlaczego jednak tak wielu mężczyzn patrzy na ten okres ze strachem, a nawet wstydem? Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy zmiany, które pojawiają się wraz ze starzeniem się, mogą być postrzegane nie jako spadek, ale jako ewolucja? A co, jeśli powiem Ci, że wiele z tych zmian można rozwiązać i zarządzać nimi z odpowiednim nastawieniem i informacjami? Zanim przejdziemy dalej, zastanów się, jakie są Twoje główne obawy związane ze starzeniem się. Czy to, w co wierzysz na temat starości, opiera się na mitach czy faktach? W następnym segmencie obalimy te mity i pokażemy, w jaki sposób dojrzałość może być fazą odkrywania i ponownego odkrywania, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie seksualne mężczyzn. Zostań z nami, gdy zgłębiamy te tematy, obiecuję, że informacje, które odkryjemy, mogą nie tylko Cię zaskoczyć, ale także wyposażyć Cię w wiedzę, aby objęci wszystkie etapy życia z pewnością siebie i optymizmem. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić tych cennych treści, które nadejdą. Wyobraź sobie, że żyjesz w świecie, w którym rozmowy o zdrowiu seksualnym są tak powszechne, jak dyskusje o pogodzie. Co zaskakujące, dla wielu, zwłaszcza starszych mężczyzn, ten pomysł wydaje się bardziej odległym marzeniem niż możliwą rzeczywistością.
Dzisiaj zagłębimy się w to, dlaczego otwarta komunikacja na temat zdrowia seksualnego jest kluczowa i jak brak tej rozmowy może głęboko wpłynąć na życie jednostek. Dlaczego wielu mężczyznom tak trudno jest rozmawiać o swoim zdrowiu seksualnym? Odpowiedź często leży w stygmatyzacji i tabu otaczającym ten temat. Od najmłodszych lat wiele osób jest uczonych, aby utrzymywać te kwestie w tajemnicy, tak jakby dyskusja o zdrowiu seksualnym była tabu lub nawet słabością. Ale co, jeśli przełamiemy te tabu? Czy kiedykolwiek czułeś się nieswojo rozmawiając o zdrowiu seksualnym? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jak to wahanie może nie tylko cię odizolować, ale także zaszkodzić twojemu samopoczuciu emocjonalnemu i poczuciu własnej wartości? Brak dialogu tworzy ogłuszającą ciszę, w której mity kwitną, a prawdy są pogrzebane pod warstwami niezrozumienia. Zastanówmy się nad historią Johna, sześćdziesięciopięcioletniego mężczyzny, który przez lata cierpiał w milczeniu z powodu problemów ze zdrowiem seksualnym z powodu strachu przed oceną. Tylko otwierając się przed pracownikiem służby zdrowia, odkrył nie tylko wsparcie, ale także skuteczne metody leczenia, które zmieniły jego życie. A teraz pomyśl, ilu ludzi takich jak John żyje w cieniu, podczas gdy mogliby w pełni cieszyć się życiem. Co by było, gdyby pierwszy krok do zmiany był tak prosty, jak rozpoczęcie rozmowy? W następnym segmencie przyjrzymy się, w jaki sposób normalizacja tej rozmowy może nie tylko złagodzić obciążenie emocjonalne, ale także otworzyć drzwi do szczęśliwszego, zdrowszego życia. Zostań z nami, aby dowiedzieć się, jak małe rozmowy mogą prowadzić do dużych zmian. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w świecie, w którym mówienie o zdrowiu seksualnym jest tak normalne, jak kłótnie o pogodę. Dziwny. Może dla niektórych, ale dziś zamierzamy zdemistyfikować temat, który dotyka życia wielu mężczyzn po pięćdziesięciu roku życia – zaburzenia erekcji. Nie jest to tylko wyzwanie kliniczne, ale ludzkie doświadczenie, które głęboko wpływa na samopoczucie emocjonalne. Zaburzenia erekcji, często w skrócie E D, to stan, który statystycznie dotyka około czterdzieści procent mężczyzn w wieku czterdziestu lat i ponad połowę w wieku siedemdziesięciu lat. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak powszechny problem jest często owiany milczeniem i zażenowaniem? Zanurzmy się w rzeczywistość tych liczb i zbadajmy nie tylko przyczyny, ale także znaczący wpływ emocjonalny, który może towarzyszyć temu schorzeniu. Wpływ stawienia czoła zaburzeniom erekcji może być druzgocący dla poczucia własnej wartości.
Mężczyźni w każdym wieku mogą czuć się odizolowani lub mniej męscy, gdy doświadczają zaburzeń erekcji, co prowadzi do błędnego koła stresu i niepokoju, które tylko pogarsza stan. Ale co by się stało, gdybyśmy przełamali stygmatyzację i zaczęli otwarcie mówić o tym, jak o każdym innym schorzeniu? Czy kiedykolwiek czułeś się nieswojo, rozmawiając o problemach ze zdrowiem seksualnym? Jak myślisz, dlaczego istnieje takie piętno wokół zaburzeń erekcji, mimo że wiesz, że jest to tak powszechne? Teraz, gdy poznaliśmy już rozpowszechnienie i wyzwania emocjonalne związane z zaburzeniami erekcji, w następnym segmencie zbadamy, w jaki sposób nowoczesne podejścia i terapie mogą zmienić życie osób cierpiących na tę chorobę. Bycie na bieżąco to pierwszy krok do zmiany. Dołącz do nas, gdy pokażemy, jak nauka się naprzód, aby przynieść nową nadzieję i rozwiązania tej delikatnej kwestii. Zrozumienie zaburzeń erekcji jest kluczowe, nie tylko dla osób żyjących z nimi, ale dla nas wszystkich. Jest to problem zdrowotny, a nie wada charakteru. Kontynuujmy więc tę rozmowę, przełammy tabu i dowiedzmy się więcej o tym, jak możemy wesprzeć siebie lub kogoś, kogo kochamy, stawiając czoła temu wyzwaniu. Nie zapomnij zostawić swojego polubienia, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby nie przegapić tej transformującej treści. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego problemy tak powszechne jak zaburzenia erekcji są nadal otoczone tajemnicami i nieporozumieniami? Dzisiaj zamierzamy rozwikłać prawdziwe przyczyny tego delikatnego problemu, badając zarówno fizyczne, jak i psychologiczne czynniki, które mogą wpływać na zdrowie seksualne mężczyzn. Zaburzenia erekcji to nie tylko kwestia niepracy we właściwym czasie, jest to wynik złożonej interakcji czynników, które często są poza kontrolą jednostki. Czy wiesz, że stany takie jak problemy sercowo-naczyniowe i cukrzyca są głównymi czynnikami przyczyniającymi się do zaburzeń erekcji? Tak, zgadza się. Zdrowie serca i równowaga poziomu cukru we krwi mogą mieć bezpośredni wpływ na twoje życie seksualne. Zacznijmy od problemów sercowo-naczyniowych. Kiedy tętnice są zatkane lub przepływ krwi jest ograniczony, nie tylko zwiększa to ryzyko zawału serca, ale może również uniemożliwić swobodny przepływ krwi do penisa, co jest niezbędne do utrzymania erekcji. A co z cukrzycą? Ten stan może uszkodzić nerwy i naczynia krwionośne, co dodatkowo komplikuje zdolność do osiągnięcia zdrowej erekcji. Nie możemy też zapominać o skutkach ubocznych niektórych leków. Niektóre środki stosowane w leczeniu wysokiego ciśnienia krwi, depresji, a nawet stanów alergicznych mogą mieć niepożądany wpływ na funkcję erekcji. Zaskoczony.
Cóż, czasami rozwiązanie problemu kończy się wpływem na inny obszar naszego zdrowia. Porozmawiajmy teraz o stronie psychologicznej. Stres i niepokój to coś więcej niż tylko reakcje emocjonalne. Odgrywają fizyczną rolę w zaburzeniach erekcji. Przewlekły stres może zmieniać poziom hormonów, zakłócając sygnały wysyłane przez mózg w celu zainicjowania zwiększonego przepływu krwi potrzebnego do erekcji. Ponadto lęk przed wydajnością może tworzyć cykl strachu przed porażką, co tylko pogarsza sytuację. Czy któraś z tych informacji rezonuje z tobą? Czy kiedykolwiek myślałeś, że zwykłe badanie lekarskie może ujawnić ukryte przyczyny problemów w twoim życiu seksualnym? W następnym segmencie przyjrzymy się, w jaki sposób nowoczesne metody leczenia i zmiany stylu życia mogą pomóc przezwyciężyć zaburzenia erekcji, dając wielu mężczyznom nową szansę na ponowne odkrycie swojej witalności. Zostań z nami, gdy przygotowujemy grunt pod przekształcanie wyzwań w możliwości i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej otwierających oczy informacji o tym, jak utrzymać zdrowe i aktywne życie seksualne, niezależnie od wieku. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaki jest prawdziwy wpływ alkoholu na twoje zdrowie seksualne? Dzisiaj zagłębimy się w skutki, jakie może mieć spożywanie alkoholu, od zwykłego toastu po ekscesy, z których wielu może nie zdawać sobie sprawy, że głęboko wpływają na ich życie. Czy jesteś gotowy, aby odkryć, w jaki sposób noce spędzone na spotkaniach towarzyskich mogą wpłynąć na coś więcej niż tylko na twój następny dzień? Alkohol jest często postrzegany jako czynnik ułatwiający życie społeczne, który odhamowuje i wydaje się, na pierwszy rzut oka, poprawiać nasze chwile intymności. Ale co się dzieje, gdy okazjonalne staje się nawykiem, a umiarkowane staje się nadmierne? Rozwikłajmy razem tę zagadkę. Z umiarem alkohol może faktycznie pomóc zmniejszyć niepokój, a nawet zachęcić do intymności między partnerami. Tu toast, tam kieliszek wina. Ale co w sytuacji, gdy umiarkowani wymkną się spod kontroli? Wielu nie wie, że nadmierne spożycie alkoholu jest jednym z głównych złoczyńców zaburzeń erekcji. Spożywanie alkoholu w nadmiarze prowadzi nie tylko do nieprzespanych nocy czy nieprzyjemnego kaca. Udowodniono naukowo, że obniża poziom testosteronu, który ma kluczowe znaczenie dla libido i sprawności seksualnej. Ponadto nadmierna ilość alkoholu zaburza pracę ośrodkowego układu nerwowego, utrudniając zdolność organizmu do reagowania na bodźce seksualne. Czy kiedykolwiek czułeś, że może te dodatkowe noce w barze mogą wpływać na twoje życie w sposób, którego sobie nie wyobrażałeś? Jak myślisz, jak alkohol wpłynął na twoje zdrowie seksualne?
Na naszym następnym spotkaniu omówimy strategie i wskazówki dotyczące równoważenia życia towarzyskiego ze zdrowiem seksualnym. Nie chodzi tylko o całkowite wyeliminowanie alkoholu, ale o znalezienie równowagi, która pozwoli Ci cieszyć się życiem bez uszczerbku dla długoterminowego samopoczucia. Zostań z nami, aby dowiedzieć się, jak możesz prowadzić aktywne życie towarzyskie, jednocześnie utrzymując swoje zdrowie seksualne w jak najlepszym stanie. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić naszych kolejnych wskazówek, które obiecują zmienić Twoje rozumienie zdrowia i dobrego samopoczucia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak małe zmiany w Twoim codziennym życiu mogą mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie seksualne i ogólne? Dzisiaj zamierzamy odkryć, w jaki sposób przyjęcie zdrowych nawyków może zrewolucjonizować Twoje życie, a zwłaszcza funkcję erekcji. Kiedy mówimy o zdrowiu seksualnym, często skupiamy się tylko na aspektach medycznych, zapominając, że nasz styl życia odgrywa w tym scenariuszu kluczową rolę. Zbilansowana dieta i regularne ćwiczenia są nie tylko dobre dla serca lub utrzymania kondycji, odgrywają istotną rolę w poprawie zdrowia seksualnego. Zacznijmy od jedzenia. Dieta bogata w owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste i chude białka nie tylko odżywia organizm, ale także poprawia krążenie krwi, niezbędne dla efektywnej erekcji. Pokarmy takie jak orzechy, łosoś i awokado są pełne składników odżywczych, które mogą poprawić zdrowie naczyń krwionośnych, a co za tym idzie, życie seksualne. A co z ćwiczeniami? Nie jest tajemnicą, że aktywność fizyczna może podnieść poziom energii i zmniejszyć ryzyko zaburzeń erekcji. Regularne ćwiczenia, zwłaszcza aerobowe, wzmacniają serce i poprawiają krążenie w całym ciele, w tym w narządach płciowych. Ponadto utrzymanie rutyny ćwiczeń może pomóc w zmniejszeniu stresu, który jest wielkim złoczyńcą zdrowia seksualnego. Czy wiesz, że nawet niewielkie ćwiczenia mogą przynieść znaczące korzyści dla Twojego zdrowia seksualnego? Jakie rodzaje aktywności fizycznej preferujesz i w jaki sposób pomogły one nie tylko Twojemu ciału, ale także Twojemu samopoczuciu emocjonalnemu i seksualnemu? Wyobraź sobie teraz, co by się stało, gdybyś zaczął włączać te praktyki do swojego codziennego życia już dziś. W następnym segmencie omówimy, jak rozpocząć i utrzymać te zdrowe nawyki, korzystając z praktycznych i łatwych do naśladowania wskazówek. Utrzymanie zdrowego życia seksualnego to nie tylko zwracanie uwagi na zdrowie fizyczne, wiąże się to również ze szczerą i otwartą komunikacją z partnerem. Przejrzystość w relacjach jest kluczem do zrozumienia i zaspokojenia wzajemnych potrzeb, zwłaszcza że ewoluują one w czasie.
Otwarcie dialogu na temat pragnień i obaw może wydawać się wyzwaniem, ale jest to niezbędny krok. Czy ostatnio otwarcie rozmawiałeś ze swoim partnerem o swoich potrzebach seksualnych? Ta rozmowa może wzmocnić twoje połączenie i poprawić intymność, dzięki czemu związek będzie bardziej satysfakcjonujący dla was obojga. Kolejnym ważnym aspektem jest radzenie sobie ze stresem. Stres nie tylko szkodzi zdrowiu psychicznemu, ale może również bezpośrednio wpływać na libido i sprawność seksualną. Techniki relaksacyjne, takie jak medytacja, ćwiczenia oddechowe lub przyjemne czynności, mogą znacznie pomóc. Czy próbowałeś którejś z tych technik, aby zmniejszyć stres? Jaki wpływ miało to na twoje życie seksualne? I oczywiście nie można nie doceniać znaczenia regularnych wizyt u lekarza. Otwarta rozmowa z lekarzem na temat leczenia zaburzeń erekcji lub innych schorzeń może otworzyć drzwi do rozwiązań, o których możesz nie wiedzieć. Kiedy ostatnio odbyłeś szczerą rozmowę z lekarzem na temat swojego zdrowia seksualnego? Wyobraź sobie, jak małe zmiany w obszarach komunikacji, radzenia sobie ze stresem i obserwacji medycznej mogą poprawić nie tylko twoje zdrowie seksualne, ale także ogólną jakość życia. W następnym segmencie przyjrzymy się prawdziwym historiom ludzi, którzy zmienili swoje życie seksualne, wykonując te kroki. Bądźcie z nami! Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak małe zmiany mogą prowadzić do dużych transformacji? Dziś podzielimy się inspirującymi historiami mężczyzn, którzy odmłodzili swoje życie i ożywili swoje relacje, przyjmując zdrowszy styl życia. Nartę nie tylko naświetlają, ale i motywują. Gotowy na inspirację. Każda historia, którą zamierzamy Ci dzisiaj opowiedzieć, podkreśla osobistą podróż do pokonywania i odkrywania. Mężczyźni, tacy jak Ty, którzy stanęli przed wyzwaniami związanymi ze zdrowiem seksualnym i znaleźli w zmianie nawyków klucz do pełniejszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Najpierw poznaj Carlosa, pięćdziesięcioośmioletniego mężczyznę, który po walce z zaburzeniami erekcji postanowił dokonać rewolucji w swojej diecie i rutynie ćwiczeń. Zastępując fast food i posiłkami bogatymi w składniki odżywcze i zaczynając codziennie chodzić, Carlos nie tylko zauważył znaczną poprawę swoich funkcji erekcji, ale także doświadczył zauważalnego wzrostu energii i poczucia własnej wartości. Czy uważasz, że takie małe zmiany mogą przynieść korzyści również tobie? Porozmawiajmy teraz o Joao, który w wieku sześćdziesięciu dwóch lat zmagał się z dużą presją w pracy i w domu, co poważnie zaszkodziło jego życiu seksualnemu.
Ucząc się technik medytacyjnych i poświęcając czas na relaksujące hobby, Joao nie tylko znacznie zmniejszył swój stres, ale także ponownie odkrył intymność ze swoją partnerką, wzmacniając więzi, które wydawały się utracone. A ty, czy identyfikujesz się z tymi wyzwaniami? Jak myślisz, jakie zmiany mogą przynieść podobne korzyści w twoim życiu? Jeśli te historie zainspirowały cię i jesteś gotowy, aby wprowadzić pozytywne zmiany we własnym życiu, koniecznie się zaangażuj. Polub ten film, jeśli znalazłeś przydatne lub inspirujące informacje i podziel się nim z kimś, kto również może skorzystać z tych wskazówek. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, teraz jest na to czas. Kliknij przycisk subskrypcji poniżej, aby nie przegapić naszych przyszłych filmów. I nie zapomnij aktywować dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy publikujemy nowe treści. My też chcemy poznać Twoją opinię. Zostaw komentarz poniżej, w którym opowiesz, jakie zmiany planujesz wprowadzić lub masz pytania dotyczące poprawy zdrowia i samopoczucia. Twoja podróż jest dla nas ważna i razem możemy sprawić, że będzie to niezwykle pozytywne i transformujące doświadczenie. Kontynuujmy tę rozmowę i rozwijajmy się razem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.